No siema, siema, siema widzu. Tak, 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 do ciebie mówię, do ciebie ty gagatku, do ciebie mówię. Lecimy tutaj z kolejnym fantastycznym odcineczkiem z C S A. Oczywiście z ekipką i z jednym z widzów. To taka mała niespodzianka. Dobra.
Prime Music.
Lecimy, lecimy, nie śpimy. Uhuhu, widzowie. Jestem głodny fragów, jestem głodny fragów, ale
Dobra, ja lecę B.
Ja sobie.
A papieros skończyć, Jezu.
nie tylko fragów, bo prażynki też sobie szamam.
Jo.
Jak to?
Dobra.
Wszyscy
Kto idzie
Mm.
idziecie.
mida? Może gdzieś z Jimmym na A, ja pójdę na mida.
Guys, guys, I, I wanna play A.
Co ty pizdzisz?
Dapizdaj, dapizdaj, na E, na A, na A.
No wiem właśnie, ale...
Ja nie jest w szoku.
Właśnie źle pobiegłem, ale i tak w sumie dobrze.
Mid coś. Mid. Red room, red room wszedł.
B coś.
Jest red room wszedł. Aha, już czekał na mnie.
Jest.
Mid, mid. Do C T, do C T. Fuck.
Oj, help me. Kurwa. B jest.
Dziwnie wcelowany na mnie chłop był.
Wiesz co, problem polegał na tym, że oni ze wszystkich stron nagle wybiegli.
Dawajcie najdy, wszyscy kupcie i na mida.
No to lecimy, lecimy. Dawać, dawać, dawać.
Wielka może i pizdy dawala. Gdzie tam? W prawo?
Tak. Widzę, widzę, białą. Ogień. Coś pod B, flesze jakieś słyszałem. Jest pod B.
Kurwa jest to.
Po bani, po bani.
Oj!
Oj, ale chłopie raczej nie zapadło.
Nie wiem, on nie ginie. Aha.
Dobra, i teraz na spokojnie. Tylko na tym, a jakby mi ktoś z Donata pomagał, spoko by było.
No to ja ci pomogę z Donata.
Jeden właśnie, żeby tak był na rotacji między midem a...
A czemu teraz ja jestem solo?
Babeny y, raz A, raz B.
Mida mi zasmokowali.
Poda, poda, poda wchodzą, na pełnej.
No na B też jakiś flash.
Przebieg, przebieg już na C T, przebieg już na C T.
Ja trzymam ci mida.
Dwóch na C T, dwóch na C T.
Widzisz.
Jak?
Uciekł.
Co te czyste to są? Flashuję.
Dobra.
Ej Boże, jaka kurwa timingowa na sajdzie jest.
Dajcie co.
Interesujące, interesujące. Dobrze, celownik tutaj nasz kochany widz trzyma. To mi się podoba, to mi się podoba. Młoda krew, młoda krew, lecimy! Uff.
Kup żali mi co ładnego.
Jeju, jeju, ale jestem dzisiaj podniecony. Widzowie, akurat mam tyle w sobie energii, to aż jest niesamowite.
Dzięki.
Powinienem być totalnie bez energii, bo miałem strasznie intensywny dzień. Od rana trening, praca.
Ja idę mi
Dodatkowo jeszcze miałem kilka prac takich domowych, wiecie, na zasadzie jakieś porządki, nieporządki.
Dobra, dobra.
Pomogłem też coś tam staruszkowi przy drzewie, więc no dzisiaj intensywny dzień. Dodatkowo jeszcze byłem na zakupkach. Robiłem dzisiaj wiralowego kepsika. I powiem wam tak szczerze, moi kochani widzowie, Że niestety, ale za...
Uciekł.
zapracowany jestem od rana i myślałem, że będę bez energii, że nie będę dzisiaj grał.
Jest tam jeden.
A tutaj jednak niespodzianka.
Nice.
B jest? Smok jakiś na.
Dobra.
O kurwa.
Donat.
O.
Oj.
O.
Ajajaj, niedobrze, niedobrze.
Kurwa, nic tam nie było.
Dobra, niedobrze widzowie. Tak to nie może być.
Chodźcie.
Trzeba coś się zacząć klikać.
Czy nie?
Coś jest.
No i tak jak właśnie wracając do mojej tak naprawdę
Nie było ani jednego.
B.
historii, bo jej nie dokończyłem. Myślałem, że będę totalnie bez energii, widzowie.
Ty wiesz.
Że nie będę miał siły akurat, wiecie, żeby sobie tutaj
<laughs> Pompa.
Dwa,
pograć. No ale jednak, jednak siła jest, jednak siła jest, dlatego bardzo dobrze jestem pełen energii, głodny fragów i muszę je zacząć zdobywać tylko.
Mid jakiś. Dostał mid. Dobij go.
Kurwa, bomba leci na...
No to on mnie dobił.
Bomba jest na...
Gdzie oni są niby?
No, jest bomba.
Leży jeden.
Jeszcze jeden idzie do was.
Dobra, zobaczmy, jak nasz Vista rozegra. <clears throat> Pełne skupienie.
Side.
Wjeżdża, dobrze, timingowo, niestety znowu nie trafił.
Kurwa, co pompa biega.
Aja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 j. No nie udało się widzowi, nie udało się niestety widzowi tutaj ustrzelić oponenta. Zagram to samo pod mida.
Gdzieś blisko chyba nie wiem.
Albo nie, nie zagram pod mida, mam teraz pomysł, dwieście I Q, dwieście I Q widzowie, lecimy teraz na A, bo oni rzadko kiedy wchodzą to A.
Ja kupuję tą pompę na testa. Zobaczę, co się będzie działo.
Lecę za tobą z Michał.
Głównie to mid i to B.
A raz trzecią lecę.
Znaczy A też podchodzą, nie? Ale to
Ja idę
A raz ja idę.
dopiero w drugie tempo, więc na pierwsze tempo
do tego.
Ja tu będę skracał, kurwa.
wybiegam sobie pod A.
Będę mi coś możesz popatrzeć.
Wybiegam sobie na pierwsze tempo pod A.
No, wychodzę popatrzony.
No i kurwa ginę od pompy, nie?
Oj, są tam. Flashuję, flashuję.
Nie, ubiję ich stąd.
Pakę mam.
Paka na, paka na, panowie.
Oj, kurwa, plecy dostałem.
Dobra, zobaczmy. A ile Wistika nie skróci? To ma, to mi się wydaje. Ma jeszcze Mołotowa w razie W. Mówiłem, ale nie będę mu przeszkadzał, bo czasami lepiej się właśnie nie
Oj.
No i kobra kurwa jebana na B.
odzywać.
Dobra, ukąsiła.
Ajajaj.
Ona chyba nie będzie tam.
Las był B.
Idzie.
A hupa.
O, o
Nice.
No i pięknie, pięknie, widzicie, o tym mówię.
kurwa.
Czasami warto się właśnie nie odzywać.
Pięknie.
Ja cały czas zapominam, że nie mam poczucia, więc wami widzowie mogę cały czas jakby nawijać i mówić sobie. <laughs> Tylko nie jestem przyzwyczajony do tego, że właśnie nie mam pod...
Oj, spokojnie.
Yy... Bo zimno na dworzu, pracowałem ciężko,
Dobra,
Jaha.
więc dajcie mi tutaj chwilę.
Cześć, już mikrofali włożył.
Co żeś zrobił? Zupkę chińską?
Kebabika, kebabika robiłem.
Tutaj czysto, panie Robert.
Nie wierzę.
Flashuję to.
Flashuj.
Kurwa, no. Awesome.
Dobra, niesamowite.
Flashuję.
Kurwa.
Kurwa, no ładnie, ładnie. Ta kobra pierdolona.
Gość. Gość.
Ja chciałbym zobaczyć, jak będę to przegrał.
Co ta kobra, chłopie, co?
On jest chłopaczek.
Aha.
Ja trykot ci wydupcył właśnie tego meczu.
<laughs>
Dobra, ten Rusek raczej raszuje dosyć często tam, więc mam pewien pomysł, widzowie.
Ale się zastanawiałem, popatrzę w prawo, mówię, chuj, ryzykuję.
Tak gramy, to tak gramy. Też sobie zagram z pompą. Zobaczymy, kto będzie lepszy z tej pompy.
No.
To czemu sobie nie dodasz? Gadasz to dziesięć meczy.
No bo w sumie po C T nie wiem. Oj, dobra taktyka, ładnie.
Wlatujemy, wlatujemy.
Taka możemy to zrobić.
Gdzie to się im rzuca?
Poczekaj ta. Aż przyjdą. Dobra, ogień.
O kurwa.
Może.
Kurwa mać!
Kurwa, idź tą pompą, chłopie.
To za śmietnik.
Ogólnie to nikogo nie ma na B, panowie, wiecie?
Jest na blisko. Po prawej był.
Na lewo będzie.
O kurwa, no nie mogę.
O, o kurwa.
Pompie to gówno.
No tak, ale ty nawet nie, nie mogłeś pocelować w niego w ogóle.
Się czaisz.
Mm.
Kurwa, zaś ten nóż wyciągasz.
No bo nie miałem defa, musiałem tam podbiec.
Jest jeden.
A.
Ej, nie wierzę.
B jest? Znaczy A?
Kurwa, no tak, no. No, a
To A W P jest.
Wiem, dlatego nie pikuję.
Może być Red Room? Nice.
Plec. Raz na B. Nice.
Nie ma. Oj! E, nie ma, nie ma jak coś. Tak się, tak się ugrywa, widzowie, tak się tutaj kręci.
Kobra je panom się tam czai zawsze śmieć.
Dziad jest teraz głodny, głodny! Musiałem, musiałem się nakręcić, musiałem się nakręcić.
Bo tylko kamery.
Ogólnie, widzowie, to wszystko leży tak naprawdę tutaj, w naszych umysłach, żeby się nakręcić, żeby wiedzieć, kiedy tak naprawdę wychylić, kiedy piknąć gościa i być pewnym siebie, że zdobędziemy tego fraga, to go zdobędziemy, nie? Patrzcie na przykład jak na proscenie, jest dużo takich s***ów.
Kurwa, no nie! Jeden od prawej to jest, B jest, B jest,
za...
No nie, nie, nie.
panowie.
Zaresztowali, bez jaj.
No.
Jestem w szoku.
Z racji, że słuchałem tutaj chłopaków.
Dobra, pierdolę, stoję na sajcie. Nieruchomo.
Dobra, no niesamowite, z jakiegoś dziadostwa mi przebił smoka. Przebił smoka tutaj jak coś. No i wracając, jest dużo właśnie zawodników na, na proscenie. Jeżeli oni nie zdobędą pierwszego fraga, drugiego na przykład w drugiej rundzie, to oni się nie potrafią nakręcić. Oni tak naprawdę mają taki, wiecie, czujnik w głowie. Zresztą uważam, że dużo osób taki właśnie czujniczek ma, że
O.
Dobra,
wiecie, tak naprawdę dopóki nie zdobędziecie tego pierwszego, drugiego, trzeciego fraga, to wy się nie
<laughs>
<laughs> Baka grzeczna.
odblokujecie. Chociaż wiele osób ma tak, że dopiero, znaczy, że zaraz już po pierwszym fragu tak naprawdę mają od, odbloka i wtedy sobie, wiecie, już zaczynają fragować normalnie, nie?
Dobrze jest.
Ja też mam coś takiego, uważam, że dopóki właśnie nie kliknę Jednego, drugiego takiego fraga fajnego, to się nie odblokuję i będę grał słabo, a jeżeli właśnie sobie kliknę, jak teraz na przykład, to ja sądzę, że zagram dobrze. Kliknę tego mida jak coś. Kurde, nie wiem, jak to się w ogóle ustawiać.
Jest coś.
Są tu pod B coś.
Tak szczerze.
Kurwa, no nie.
O.
O ja pierdolę. Jeszcze w smoku chyba coś.
Kameruję. Ty, znowu nikogo na A.
U Rikiego coś.
Kogo mamy?
U Rikiego jest jeden. No to dobre A.
O. Wasza runda, panowie, jak nie ugracie, no to kurde co?
Cicho, kurwa, kolego mój ty kochany. Pakę zajeb.
<laughs>
<laughs>
Idź na. Biegnie mi.
Mid jest, no.
Siłka się płaci.
Plantuję.
Plantuję na A. Dobra, pięknie. Mam nadzieję, że to widzieliście.
Kurwa, przyjedź. Mogę dropnąć coś.
Dropnij, dropnij. No, kałacha.
Ryki, leć B, leć B.
Jest tu do ciebie idzie, Dajox.
Dobra, trzymam.
Drzwi jest coś pod B.
Antyspawnie, nice. Nice, pakę mamy.
No i pięknie, i pięknie, i mamy to, widzowie.
Gdzie lecimy?
Wystarczy wygrać pistoletówkę, tak na dobrą
Jakiś fast B?
O.
sprawę.
Na A.
No.
No dobra.
Pokaż, jak to się robi.
Flashowo, flashuję do lewej. Do lewej flash.
No i pięknie.
Co to jest jeden? Smokuję C T.
O kurwa.
Donat jest.
<laughs> Kurczę.
Dobra, jeszcze kosa mi sprzedał śmieć.
Oj. Oj.
<laughs> Aj, aj, aj.
I po chuj tam wszyscy na C T pobiegli.
Ja tak ogólnie nie rozumiem tylko jednej rzeczy, że... Aha, nie, nie, nie mają defuza. Co za
Co?
Czy zdążyliby?
kasztany. On zabił, on zabił...
Jak my to kurwa
Nie,
Bo to
wygramy, jeżeli...
bo on zabił...
zdefował.
Bo on zabił ziomka, a oni nie mieli defuza.
No.
I przez to nie zdążyli. Ale mi ogólnie chodziło o to, czemu wy wszyscy poszliście raszować, nie?
What the kurwa.
Wystarczyło czekać w sajcie, byśmy to mieli na spokojnie. Daj mi ktoś boosta na skrzynię.
Wiesz.
Oj, to myślę, że ogień jest.
Wjazd, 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 wjazd.
Jest, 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 C T blisko. Za smoka poleciał.
Plantujcie.
Kurwa nie. C T padłem. To co ci tam za tobą może?
No, Ricky zginął. Nie dał informacji oczywiście, gdzie zginął. Uff. Wyrównaliśmy widzowie na farta, na farta.
No tak, mnie od grania, ty od rozdawania pieniążków i skinów.
Oj.
B mi skrócił. Może wam od mida przyjechać, od B.
Kurwa, Robercik, ale podłazisz.
No bo nie zabijasz.
No bo jak podłazisz?
Dobra, wbijam się tutaj na pewniaka, widzowie.
C T jeden.
Plantuję.
No i na B pakę chyba.
Gdzie?
Ile?
No, idzie z przeciwnego side'a.
Co ty tu robisz?
Co wy kurwa?
Szukam broni.
Pięknie.
I co, znaleźliście?
No, znalazłem makacza, patrz jaki ładny.
Ricky tam S pisze, sześć kili, chuj.
<laughs> No standardzik, standardzik.
Ładnie, ładnie.
Łatwiutko, łatwiutko.
Trzy.
To za nas.
Kurwa.
Dobra, czekamy, czekamy, widzowie.
Ja w donacie jestem. Jeden na jest.
Okej. To po cichu na B.
Jestem trochę odcięty, wiesz?
Tylko to i kampi w sumie.
Aha.
A, wchodzi na B. Jeszcze jeden B jest. Wraca się na A. Biegnie.
Wbijamy, wbijamy, wbijamy tam Roberta.
Przesredza.
Tu będzie gdzieś jeden.
No, to nie zmienia faktu.
O kurwa, ja się pogubiłem w połowie.
Istotne w tym wszystkim, co powiedziałem, było, było tylko to, że chłopa po prostu zabiłem, nie?
Okej.
Wylatuje mi da.
Ja czuję cię za plecy pokoju. Chodź paka, Adi.
O kurde. E, Za, za skrzynką, za skrzynką. O, nasich.
<laughs>
Chodź.
Ile ty miałeś H P?
Gramy A W P, ja czuję tą A W P, czuję ją, czuję, czuję. Ja teraz czuję, że zabijam co najmniej trzech. Wiem to. Patrzcie, jebany Nostradamus ze mnie jest. Ja teraz zabijam trzech, ja teraz zabijam trzech, ja wam to mówię. Zabijam trzech z A W P. Łapcie mnie teraz za słowo, bo zabijam trzech z A W P, nie?
Dawaj, ci podam Adi tam jak do siebie. No kurwa.
O kurwa.
Daj mi te flesze.
Chodź, chodź, chodź.
To Rickiego flash był tam sobie.
Zabijam nadal trzech.
Nie poszłeś plecy wujku?
Pierdolę. Gdyby Ricky nie zdupił tym flashem, to było dobrze.
Kurwa. Wiem, chłopcze, wiem.
No dobra, już nie zabijam trzech. Kurde! Przy bramie za smokiem.
O.
Uuu, dobra, to się wytnie, to się wytnie, widzowie. Teraz zabijam trzech. Ja jestem tego pewny. Teraz muszę zabić, no muszę zabić, no muszę, no po prostu ja to wiem. Ja wchodzę i ja zabijam. Przed chwilą, nie wiem, powiedziałem to i nie byłem pewny swoich słów chyba,
Jeszcze raz. Masz flasza?
Mam.
Riki, ty nie rzucaj już nic.
dlatego niestety nic nie ustrzeliłem, ale teraz jestem pewny.
Nie, lepiej midem wchodzi.
Wchodzę i ich zabijam, wchodzę i ich zabijam, tak? Wchodzę i ich zabijam.
Ale Ricky odjebał tym flaszem.
Proszę bardzo.
Dobra, idę z wami.
Wchodzę i ich zabijam, tak? Tak jest. Chodź. Dobra, moje pod on będzie chciał to krócić. Na stówę. Chodź do wujka, chodź do wujka, chodź do wujka, chodź. Kici, kici. Taś, taś. Był tam, no.
Nice.
Ładnie gość.
Ja pierdolę. Kurwa. Nie wiem, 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 jakim cudem ja go nie zabiłem, no kurwa.
Shifta będę używać. No.
Ej, no emocje większe jak na grzybobraniu, nie? Ej, przecież to był tak łatwy strzał, żeby go zabić i ja go nie zabiłem, nie?
Nice. Nice. Algo. Nice. Nice.
Nie wiem, co ja robię w tym meczu, po prostu nie wiem, widzowie, nie wiem. No to lepiej od Rikiego, no ale nie ma się co dziwić. Nie wiem, a może enemy mi wodę zatruli, sakowali mi oczy, czy o co chodzi.
Dziękuję, tak.
Dobra.
Jest tu jeszcze na blisko po prawej.
Teraz się mam, teraz się mam. Trzeba zacząć polować na swoją zwierzynę.
Jebany śmieć.
Plantuj to, Benny.
Jest!
Za smokiem dwóch na pewno.
Pierwszy.
A nie, jeden został, dobra.
Głodny fragów, głodny fragów, głodny fragów, głodny fragów.
Ostatni chyba W P. W smoku gdzieś się musi czaić.
Zwierzak ze mnie jest bestia, bestia tutaj się czai.
Chyba.
A, no i dobra, i wygrana. No dobra, taki oto piękny meczek z widzą, nie?
Ładnie, ładnie.
Pięknie, pięknie, panowie, jestem z was dumny, nie?
Mm.
Ledwo, ledwo.
Mm.
Może nie tak bardzo jak siebie, ale no mimo wszystko z was też jestem dumny, nie?
No.
Benny, wiesz, jest takie przysłowie, kto zamyka, ten połyka.
No. Ja pie, pie, ostatni będą pierwszymi, wiesz co?
<laughs>
Ostatni będą pierwszymi, jak to powiedzieli.
Pierwszy mi?
Pierwszymi.
Pieszy mi, pieszy mi.
No, nie.
No dobra, no to w sumie to by było na tyle, widzowie. To by było na tyle, ale jeżeli ty, widzu, uważasz, że to, co ja robię, czyli granie sobie w C S K, luźne granie w C S K, wiecie jak to jest. E, to was żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć, cześć.